Zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Zobaczcie, jakie mamy fajne drineczki bezalkoholowe. Żeby nie było trzeci tydzień na wodzie mineralnej. No tutaj dali nam troszeczkę kiwi. Chłopaki, moje zdrowie. Siema mordki, Wit-, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Właśnie dzisiaj zatrzymaliśmy się w Hiszpanii na parkingu, żeby nagrać wstęp do mojego kolejnego odcinka. Lecimy do Barcelony i w Barcelonie zrobić. Szkoda, że mam tylko jeden samochód. Audi, nie powiem jakie. Zrobimy tam fajną imprezkę, zwiedzimy całą Barcelonę, pokażemy wam bardzo fajne miejsca, a więc naprawdę oglądajcie nas do końca. Ten odcinek będzie najdłuższy ze wszystkich, które pokazaliśmy. dwadzieścia pięć centów taniej yy, benzyna tutaj jest w Hiszpanii już niż we Francji. dwadzieścia pięć centów na litrze, a więc kilka drinków bezalkoholowych mamy w Barcelonie. Ten pech, że akurat Andrzej nie pije, dlatego bezalkoholowe. Od babci renta, od babci rentę dostaliśmy na wyjazd. <laughs> Hotel wzięliśmy dwuosobowy, jesteśmy w trójkę, a więc jedna osoba śpi w samochodzie. <laughs> Oszczędności Andrzejowi się włączyły <laughs> po, po, po czasie rozpusty. Po ostatnim wyjeździe w Cannes Andrzej już zbankrutował, więc hotel, hotel dla trzech osób. <laughs> Później wam pokażemy, żeby, żebyście nie myśleli, że, że was kłamię. Pod korek dotankujemy, bo, <laughs> bo tanio jest. Już dojechaliśmy do hotelu Princess Barcelona. Mamy dwadzieścia pięć metrów, nie jest to za dużo dla trzech osób, ale jest fajnie. Rozpakowujemy się i lecimy w miasto, żeby wam po pokazać, jak tutaj jest zajebiście. Piona. <laughs> Zobaczcie sobie, dostaliśmy pokój, ale nie chcemy już dzwonić, żeby nam wymieniali. Ktoś u góry chyba robi toaletkę, chyba robi siusiu. Przed chwileczką, przed chwileczką leciało takim ciurkiem. Siema mordeczki. E, właśnie rozpakowaliśmy się w pokoju w naszym hotelu. Pokażę, pokazaliśmy wam właśnie e, nasze dwadzieścia pięć metrów. Więc teraz lecimy pokazać wam, jak wygląda Barcelona w nocy. Najpierw jedziemy odwiedzić stadion Camp Nou. Żeby była jasność, nie jestem kibicem Barcelony, kocham Real Madryt, no ale być w takim miejscu jak Barcelona i nie pokazać wam, no jakby nie patrzeć, jednej z ważniejszych rzeczy dla Katalończyków, to, no to pewnie byście mnie tam w komentarzach polecieli ze mną. E, dlatego teraz najpierw jedziemy na Katalonię, na Katalonię F C Barcelona e, i pokażemy wam stadion. E, No co, pokażę wam jeszcze kilka miejsc, które mamy pozapisywane fajne. Samochód, którym jedziemy, pokażemy wam też. Jest to Audi. Zobaczycie później, jaki to jest samochód. I co, do zobaczenia później, piąteczka. Teraz zrobimy, <laughs> teraz wam ruszymy z procedury startu w Audi. I co jeszcze chciałem wam powiedzieć? <clears throat> Uwielbiam, uwielbiam Gran Canaria, bo to jest chyba Gran Canaria, jak dobrze mówię chyba, co nie? No. Barcelona, co nie? Tylko Gran Canaria, dobrze. Czyli coś tam z geografii wiem, czyli takim tłokiem do końca nie jestem. E, wiecie dlaczego? Mamy godzinę dwudziesta druga trzydzieści, dwadzieścia pięć stopni. To jest to. Teraz ruszymy z procedury startu i zobaczcie, co się dzieje. Mnie też, mnie tak wiesz, aż mi flaki mi tak do góry poleciały. Jest fajnie. Może jeszcze wam kilka razy pokażemy, jak to rusza. Zobaczcie, tutaj jedziemy teraz się przez centrum. Teraz jedziemy przez centrum. Eee, no powiem wam, mi na przykład Barcelona się naprawdę mega, mega podoba. A nawet bardziej mi się podoba Barcelona od, od Cannes, od Francji, od Cannes. Dlatego, że jest przewielka, jest tutaj przepięknie to jest, naprawdę, powiem wam, warto tu przyjechać i żeby była jasność. Wiecie <laughs> dlaczego to, też lubię tu przyjeżdżać? Bo tu nie jest drogo. Uwierzcie mi, e, pobyt w Cannes pięciodniowy, a pobyt e, pięciodniowy w Barcelonie to jest e, tak jakbyśmy, nie wiem, byli, nie wiem co było, Bułgarię z, <laughs> Bułgarię z naszym polskim morzem. O. <laughs> A więc naprawdę to jest przepięknie, pokażemy wam wszystko. Bo to znaczy tak naprawdę jesteśmy tutaj tylko jeden dzień, bo czasu nie mamy, ale jeszcze tutaj przyjedziemy w tym roku na pewno z raz albo dwa na milion razy, na milion procent.
Vivas. Somos leyenda, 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 le- leyendas vivas. La gente pone las reglas para que los otros las sigan. Afuera, afuera, esa gente que siempre tiene esa mano.
Jeszcze chciałbym wam pokazać, jak w Barcelonie wyglądają taksówki. Na pewno no, dużo ludzi, co mnie obserwuje i ogląda, to, to wie, jak wyglądają, bo byli, no ale są też tacy, takie osoby, co nie wiedzą. No każda jedna taksówka, to tak jak w, w, w Niemczech, na przykład w Niemczech są wszystkie żółte. No to tutaj w, w Hiszpanii, w Barcelonie, w Hiszpanii taksówki są niebiesko, niebiesko-żółte. Pokażemy wam to też w, w przebitkach, naprawdę. No mega, mega, no. A najbardziej, <laughs> najpiękniejsze to jest to dwadzieścia pięć stopni. Godzina dwudziesta druga trzydzieści. Jak, jak żyć? Kto biednemu zabroni bogato żyć? Jak to mówią? Jeb biedę. <laughs> No to teraz jeszcze sobie pokażemy wam, bo jesteśmy w samym centrum. E, wiadomo, przyjechaliśmy samochodem Audi, no to nie moglibyśmy wam nie pokazać. Już wam pokazuję, bo muszę tutaj zjechać na prawy pas dla buspasów. No i salon Audi. Eee, właśnie tak wygląda salon Audi. Zobaczycie to w przebitkach sobie u mnie. Zobaczcie, jak ładnie.
Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte piętro. Jest pięknie. Zobaczcie teraz, co tu się dzieje w centrum. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pasów do jazdy na wprost. Powiem wam szczerze, nie widziałem jeszcze nigdy w życiu, w, żadnym, w żadnej części Europy, w mieście, w centrum, żeby było sześć pasów. Jest naprawdę, no nie, no co ja będę mówił. Po raz kolejny jest zajebiście. Dobra, teraz wam pokażemy, jak się jeździ, jak Polacy, Polaczki, biedaczki jeżdżą w Hiszpanii po centrum. Bardzo bezpiecznie. Dawaj. Ściągamy go?
Dawaj go ściągamy.
Jak wam się podobała przejażdżka po centrum Hiszpanii? Mi się podobało na przykład. Lubię sobie pojeździć troszeczkę szybciej. Tylko no bezpiecznie, naprawdę. No już ten wiek nie pozwala mi jeździć niebezpiecznie. A po pierwsze, w domu na mnie czeka mój kochany synek, którego kocham ponad życie. I jeszcze mam dla kogo żyć. Muszę uzbierać mu, uzbierać mu wielkie, wielką skarbonkę, wybudować dom, zostawić firmę, która będzie sama prosperowała i możemy gdzie iść? Do nieba, do piekła, <laughs> za tobą będę szła. <laughs>
Ale tu w ogóle nie ma sportowych samochodów, nic a nic.
No nie, to tak jak Francja.
Bida totalna.
We Francji, we Francji tylko jeżdżą Peugeoty, Renault i Citroeny.
No i polskie samochody.
A jak zobaczycie samochód sportowy, to wiecie, jaki samochód sportowy jest Andrzeja. <laughs> Słońce mają cały czas, witaminy D kurwa ponad normę. I żeby była jasność, ja od razu wam mówię, jakbyście mieli kiedykolwiek przylecieć tutaj do Hiszpanii, do Bar- do Hiszpanii, do Barcelony, to od razu wam mówię, że auto jest potrzebne, nawet z wypożyczalni bierzcie na lotnisku. Byłem tutaj ostatnim razem, też tutaj byłem, ale lawetą przyjechałem, bo miałem kurs do Walencji. I miałem to, to była podróż też mojego życia w, w samochodzie, w lawecie. A więc no jak byliśmy lawetą, to gdzie, wszędzie, gdzie musieliśmy jeździć, to jeździliśmy taksówkami. Uwierzcie mi, nie są one tanie.
A więc jak macie zamiar tutaj przyjechać, ja sobie nawet na weekendzik, e, uwierzcie mi, e, z, że samochód z wypożyczalni z lotniska, jakieś takie Renault, nie wiem co tu, a tu Hiszpania to Seat, jakiś Seacik malutki, nie jest, nie jest to drogo, a naprawdę warto, bo na taksówki wyda, jak chcecie, jak chcecie zwiedzić całą Barcelonę, to na taksówki wydacie naprawdę bardzo, bardzo dużo pieniędzy, a więc polecam wam wziąć taksówkę, nie typu taksówkę, wziąć, wziąć, e, wziąć samochód z wypożyczalni i poruszać się samochodem. Bo, no bo mówię, ja wydałem bardzo dużo pieniędzy na taksówki, jak byłem tutaj lawetą. Kolega nas zobaczył, chciał przyświrować i pościgać się z nami, też miał S pięć, cztery dwa V osiem, ale zrobiłem go na pierwszych trzystu metrach i skręcił w prawo, bo było mu wstyd. <laughs> No, jesteśmy teraz w centrum, centrum Barcelony. Zobaczcie, co tutaj się dzieje, ile ludzi jest. No miazga, jest godzina dwudziesta trzecia, ale wakacje też są, no to dlatego też może zobacz restaurację. No dawaj, idziemy coś zjeść, bo jestem mega, mega głodny. A jak jestem głodny, to mi się nic nie chce nawet pracować. Chcieliśmy sobie zjeść coś dobrego i będziemy zamawiać. A, a że mamy tutaj same owoce morza, a uwielbiam, kocham owoce morza. Żeby była jasność, nigdy nie jedzcie małzy, małż i ślimaków. O Jezu, dramat. Jak zjadłem ślimaka ostatnio, to myślałem, wiecie co zrobię? <laughs> I teraz coś zamówimy sobie, zjemy i jeszcze was po, obwieziemy po Barcelonie. No i jeszcze jesteśmy już po, po kolacji. Jedziemy teraz na plażę zobaczyć, żebyśmy jutro czasu nie tracili, bo jeszcze, jeszcze do końca zmęczeni nie jesteśmy. Eee, jutro wam pokażemy e, w dzień Camp Nou, plażę. Pójdziemy sobie się troszkę poopalać. Pijcie wodę, bo jest zdrowa. <laughs> No i co? Eee, no zobaczcie, to wszystko jutro, jutro już wam pokażę, bo jesteśmy zmęczeni. Naprawdę walnęliśmy trasę ponad dwa, dwa trzysta, dwa tysiące trzysta kilometrów i chcemy się położyć w hotelu. Jutro wszystko wam pokażemy. Do zobaczenia, piona. No i co, mordki? <laughs> Weszliśmy, weszliśmy do samochodu po obiadku. I co mamy? czterdzieści pięć euro mandatu. A więc godzina czasu w Barcelonie. A my już pierwszy mandat dostaliśmy. Ale żeby była jasność, po trasie nie mieliśmy ani jednego flesza. Aż nie, aha, wiecie dlaczego nie mieliśmy? Bo nie ja prowadziłem. I wszystko w temacie.
Et elle voulait s'en aller. Dans mon dos ça parle. Dans mon dos ça parle. Comme des pipelettes au bar. Que des fils à Escobar.
Tak jest!
Elle est belle même la mañana. Toute mimi dans son pyjama. Je t'interdis de parler de nanana.
Papa.
Je t'interdis de parler de ma maman. Promène avec la petite. Ça je te Chcą się kłócić, chcą nas dusić, jakby to
Siema mordki, robimy konkurs. Co trzeba w nim zrobić? Tak o, zasubskrybować nasz kanał, to jest najważniejsze dla nas. E, napisać w komentarzu, dlaczego mam właśnie Ciebie zabrać na Lazurowe Wybrzeże, Wybrzeże, dać linka do swojego Instagrama, żebym mógł Was znaleźć. No i co trzecia rzecz, na Instagramie oznaczyć trzy osoby, które jeszcze nas nie obserwują na Instagramie. I jeszcze czwarta rzecz, musicie nas obserwować na Instagramie, a więc bierzcie udział, bo będzie naprawdę wesoło. Piona. Siema mordki, właśnie wstaliśmy, widać po mnie. E, idziemy właśnie na śniadanko, zobaczcie sobie, jakie mamy fajne widoki z hotelu. Szkoda, że jesteśmy tylko na jedenastym piętrze, ale jest bardzo ładnie. Mam nadzieję, że śniadanko będzie dobre, bo od wczorajszego obiadku, kolacji, obiadku zgłodniałem, brzuszek zmalał. No więc idziemy na e, śniadanko i do zobaczenia później. Siema mordki, właśnie przyszliśmy sobie na śniadanko do hoteliku. Wiadomo, jak już sobie nałożyłem, to muszę się najeść, żeby na pół dnia starczyło. E, wiadomo, nie jest to McDonald's, chociaż bardzo, bardzo bym chciał, ale sobie obiecałem, że zamiast dwóch obiadów będę jadł jeden dziennie w McDonaldzie, a więc teraz zjemy sobie śniadanko i idziemy się kąpać i ruszamy w miasto, żeby wam wszystko pokazać. Piąteczka, do zobaczenia.
Ok, ja. Dime Ronaldinho. Siendo una leyenda lo sabía desde niño, fácil me encariño. Comiendo el almuerzo me faltaba el aliño, porque no frontea, mini. Si tú tienes porte, te lo juro, no eres fea. Flow duro como un Lamborghini. Solo a las cosas como quiere y donde sea. Somos leyenda, leyenda, leyenda.
Siema mordki, chciałbym wam opowiedzieć w kilku zdaniach o naszym nowym nabytku Audi R S pięć. E, auto ma czterysta pięćdziesiąt koni. Pokażemy wam, bo pokazujemy to w każdym jednym filmiku z nowymi samochodami, jak Unia Europejska potrafi nam spierdolić wyde-, układ wydechowy. A więc teraz odpalimy i wam pokażę, jak beznadziejnie, e, to wszystko chodzi. Powiem wam jednym słowem, kaszalot. Naprawdę, szczerze, jakbym miał to zostawiać sobie sam w Polsce, tylny tłumik idzie do upierdzielenia w jakiejś dobrze, dobrej firmie, bo naprawdę to w ogóle nie chodzi. Jak damy tryb sport, nie ma w ogóle, naprawdę, chyba tam muszą, muszą wsadzić nam jakieś głośniki, bo no jest beznadzieja, beznadzieja. Jeden z gorszych y, y, układów wydechowych w naszym samochodzie, naprawdę pełen cywy, dalej sobie dopie-, do, do, dopowiedzcie. Piona.
Yo no la vivo para que opinen sobre mi estilo, cómo me defines. Tú no eres Dios para que me ilumines, pa' que no hables a ver si es que tú mejor te afines.
No to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się za tydzień na Flat Aucie i pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału. To jest dla nas bardzo ważne. Piona.